Liczba zakażeń wzrasta. Ekspert jednak jest optymistą. Immunolog. Liczba infekcji wzrasta, ale uda się uniknąć nowej fali. Wzrost infekcji nie oznacza koniecznie preludium nowej fali, ponieważ w ogromnej większości przypadki te nie wymagają hospitalizacji, uważa immunolog Francesco Le Foche z Uniwersytetu La Sapienza w Rzymie. W środowym wywiadzie dla włoskiego dziennika Corriere della Sera, naukowiec oświadczył, po tylu katastrofach spowodowanych przez pandemię słusznie jest być zaalarmowanym i niestety liczyć się z następnymi zgonami. Ale sytuacja w Zjednoczonym Królestwie napawa optymizmem. Jak zaznaczył, w Wielkiej Brytanii zakażenia rosną, ale szpitale nie zapełniają się. To dowód efektu szczepień, które powodują różnice. Udało się rozegrać finał Mistrzostw Europy na pełnym stadionie Wembley w warunkach bezpieczeństwa, a odnoszę się tylko do tego, co działo się wewnątrz, gdzie weszli wyłącznie uodpornieni przeciwko COVID dziewiętnaście, dodał immunolog. Co z igrzyskami? Jego zdaniem, negatywnym przykładem jest Japonia, gdzie Igrzyska Olimpijskie odbędą się bez kibiców. Jak zauważył Le Foche, w Japonii zaszczepiono tylko piętnaście procent populacji. Japończycy, podkreślił, są bardzo ostrożni w kwestii dystansu i maseczek, ale przestrzeganie reguł indywidualnych nie wystarcza. Bez szczepień donikąd się nie zajdzie, ocenił immunolog. Mistrzostwa Europy otworzyły piłkę nożną. Zapytany o to, czy należy spodziewać się wzrostu zakażeń po hucznych obchodach zwycięstwa Włochów na piłkarskich Mistrzostwach Europy, immunolog przyznał, że może ich przybyć. Pociesza fakt, że młodzi ludzie, czyli grupa najbardziej dotknięta w obecnej fazie epidemii, bardzo rzadko zapada na ciężkie formy choroby, powiedział naukowiec. Zaznaczył, pięknym widokiem był entuzjazm kibiców, to zachęcający sygnał ożywienia, koło zamachowe dla gospodarki, stwierdził. Jak zauważył, mecz Atalanta-Valencia w Mediolanie w lutym dwa tysiące dwudziestego roku jako epicentrum wielu zakażeń SARS-CoV dwa zamknął piłkę nożną w zeszłym roku. Mistrzostwa Europy ją otworzyły, uważa włoski ekspert.